Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Amen. Ojcze nasz. Ja go nazywam Ojcem. Jest On Ojcem Słowa i Ojcem Syna Wcielonego. Chcę, byście i wy tak go nazywali, bo jesteście złączeni ze mną, jeśli we mnie trwacie. Był czas, gdy człowiek musiał się rzucić twarzą o ziemię, by móc westchnąć z lękiem Adonai. A teraz podnieście się, przybliżcie się. Ja jestem arcykapłanem przedwiecznym. Ja mogę wziąć was za rękę i powiedzieć: chodźcie. Ja mogę odsunąć zasłonę i otworzyć dotąd niedostępne miejsce. Zamknięte. Dlaczego? Zamknięte przez grzech, ale jeszcze bardziej poniżone myślą ludzką. Dlaczego ten dostęp jest zamknięty? Choć Bóg jest miłością, choć jest On Ojcem? Ja mogę, ja muszę. Ja chcę trzymać was nie w pyle, ale wrócić ku niebu. Ja chcę nie oddalać was, ale przybliżać. Nie chcę was mieć w postaci niewolników, ale jako synów na sercu Ojca.
Mówcie więc, Ojcze, Ojcze! I nie ustawajcie powtarzać to słowo. Nie wiecie, że za każdym razem, gdy mówicie Ojcze, niebo raduje się z radości Boga. Gdybyście tylko odmawiali te słowa, ale z prawdziwą miłością, już byłaby to modlitwa miła Bogu. Małe dzieci mówią na początku tato, mamo. Wy jesteście malcami Boga. Zrodziłem was ze starego człowieka, którego przemieniłem moją miłością, by narodził się z was chrześcijanin, człowiek nowy. Wołajcie więc jak dzieci do Ojca Najświętszego, który jest w niebie. Święć się imię Twoje. Jego imię najświętsze. Imię to ukrywaliście dotąd pod zasłoną innego imienia. Nie mówimy już teraz Adonai, ale Bóg. Ten Bóg z nadmiaru miłości tworzył człowieka. Odtąd człowiek nazywa go własnym imieniem. Wszakże jego prawdziwe, niepojęte znaczenie zrozumie wtedy, gdy będzie miało dostęp do królestwa, które ja przyszedłem ustanowić. Przyjdź królestwo Twoje. Pragnijcie z całych sił tego przyjścia. Byłoby to naszą radością, gdyby ono przyszło. Królestwo Boże w sercach, w rodzinach, w narodach. Starajcie się usilnie o to królestwo. Niech ziemia będzie odblaskiem życia w niebie. Pewnego dnia ono przyjdzie. Całe wieki łez, krwi, błędów, prześladowań, ciemności, przerywanych tylko błyskami światła z mistycznej latarni mego kościoła. Kościół mój jest łodzią i nie może być zatopiony. Oprze się nieustępliwie każdej fali. Wysoko będzie niósł światło, moje Boże światło, wtedy, gdy ziemia będzie posiadać Królestwo Boże. I stanie się wtedy jakby wielki blask gwiazd, który doszedłszy do pełni swego istnienia, rozpuszcza się jak kwiat niebiański, by złożyć u stóp Stwórcy lśniący odblask swego istnienia i całą swą miłość. Stanie się to, a potem nastąpi doskonałe, błogosławione i wiekuiste Królestwo Niebieskie.
Bądź wola Twoja. Zatopienie własnej woli w woli cudzej może nastąpić jedynie wtedy, gdy się ukochało doskonale tę istotę. Wyniszczenie zaś własnej woli w woli Bożej może nastąpić tylko wtedy, gdy się osiągnęło cnoty teologiczne w stopniu heroicznym. W niebie, gdzie nie ma żadnej niedoskonałości, spełnia się całkowicie wolę Bożą. Uczcie się więc już teraz spełniać to, co czyni się w niebie. Chleba naszego powszedniego. W niebie będziecie się karmili tylko Bogiem, ale tu potrzebujecie jeszcze chleba. Proście więc o niego. Ojcze, daj nam chleba. Czy obawiacie się, że was nie wysłucha? Przecież Bóg jest waszym Ojcem Niebieskim. Mówię wam więc, proście, a będzie wam dane. Bóg jest samą dobrocią i On zawsze wysłucha was. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Odpuść nam nasze winy. Długi mogą być materialne i duchowe, a także moralne. Długiem materialnym może być pieniądz lub rzecz pożyteczna. Długiem moralnym będzie zabranie komuś sławy i nienaprawienie jej lub nieokazanie należnej miłości komuś. Długiem duchowym jest posłuszeństwo Bogu, od którego wiele się żąda i wymaga, a mało daje. Bóg was kocha i powinien być kochany jako osoba najdroższa. Samolub chce wiele mieć, ale sam nic nie daje. Mamy długi względem wszystkich. Jesteśmy winni Bogu i naszym krewnym, przyjaciołom i bliźnim, a nawet sługom i niewolnikom. Wszystkich bowiem stworzył Bóg. Biada temu, kto nie umie przebaczać. Jemu też się nie przebaczy. Bóg sprawiedliwy nie może odpuścić winy człowiekowi, jeśli on nie przebacza swemu bliźniemu. I nie wódź nas na pokuszenie.
Módlcie się z pokorą, by Bóg przeszkodził pokusie. Pokora daje się nam poznać takimi, jakimi jesteśmy. Trzeba poznać siebie bez poniżania się. Wiedzieć, że nie jest się dobrym sędzią samego siebie. Dlatego, Ojcze, uwolnij mnie od pokus i pozwól mi być tak blisko Ciebie, by zły nie mógł mi szkodzić. Pamiętajcie więc, że to nie Bóg kusi do złego, ale kusi zawsze zły. Proście Ojca, by tak wspomógł waszą słabość, by nie mogła już ulec pokusom diabelskim. W tej modlitwie zawarte jest wszystko, co potrzebuje człowiek dla duszy i dla ciała. Jest to prośba o wszystko, co potrzebne. Chrześcijaństwo zazna ukąszeń szatana i wiele części mego ciała mistycznego będzie oderwane, odłączone, samoistne w próżnym pragnieniu utworzenia doskonałego ciała na wzór mistycznego ciała Chrystusa, czyli wszystkich wiernych zjednoczonych z Kościołem apostolskim. Będzie on jedynym prawdziwym Kościołem, dopóki trwać będzie ziemia. Lecz te odłączone części, pozbawione darów, jakie pozostawię Matce Kościołowi, nazywać się będą jednak chrześcijańskie, gdyż czcić będą Chrystusa i mimo swych błędów pochodzić będą od Niego. Oni również będą odmawiali tę modlitwę. Zapamiętajcie ją dobrze. Rozważajcie ją stale, stosujcie do swoich czynów. Nie potrzeba niczego więcej, by uświęcić się. Gdyby kto znalazł się sam wśród pogan, bez kościoła, bez ksiąg, znajdzie wszystko w tej modlitwie, a dzięki niej będzie mieć w swym sercu Kościół. Uświęcenie jego będzie pewne. Spisane przez Marię Valdortę w poemacie Boga Człowieka.